W związku z tym, że tor był wyrównany, ta luźna nawierzchnia zgarnięta z zewnętrznej do wewnętrznej, więc uzyskał bardzo dużą prędkość na wyjściu z pierwszego łuku, więc leszczynianie doskonale wykorzystali okoliczności, które akurat były na torze i to oni jakby wrócili do gry i oni teraz czują się chyba mocniejsi.
Mecz nabiera rumieńców, mają o czym myśleć torunianie. Holder na ostatnim miejscu. No i teraz spoglądamy na Ryana Sullivana, który skutecznie jeździ dziś na leszczyńskim torze. 5 punktów w dwóch startach. Jego partnerem w tym wyścigu Michael Jepsen Jensen. Jensen dotychczas 1 punkt. No a para leszczyńska podbudowana tym podwójnym triumfem w biegu siódmym to Janusz Kołodziej. W jego motocyklu jeszcze jakieś ostatnie poprawki i Adam Skórnicki. 26 punktów po stronie Unii, 22 w dorobku Unibaxu Toruń. No i teraz czy leszczynianie pójdą za ciosem, czy będą kontynuować tę zwycięską passę? 4-2 wygrany wyścig szósty, 5-1 wyścig siódmy, wyścig ósmy 4-2 dla Unii Leszno. Przed nami wyścig dziewiąty od krawężnika. Jensen w kasku białym Unibax Toruń, Skórnicki kask niebieski Unia Leszno, Sullivan kask żółty Unibax Toruń i Kołodziej Unia kask czerwony. Jeszcze sporo czasu do tego, by podjechać pod taśmę. Ponad 20 sekund już ponagla zawodników kierownik startu. Doping gorący leszczyńskich fanów i wiara w to, że można pójść za cios. Ta nieliczna, najwierniejsza grupa fanów toruńskiego Unibaxu liczy na to, że w tym wyścigu nastąpi przełom. Świetny start Sullivana, ale jeszcze lepiej Jensen przy krawężniku. Jensen jest pierwszy. No i proszę, konia z rzędem temu, kto jest w stanie przewidzieć, jak kończyć się będzie rywalizacja w zmaganiach Unibaxu i Unii, bo tu wszystko zmienia się jak w kalejdoskopie. Jensen pierwszy, za nim Skórnicki trzeci, Sullivan, którego ostro naciska Janusz Kołodziej, Kołodziej, teraz Sullivan nabiera prędkości po zewnętrznej, wyprzedzi Skórnickiego, tak jest, no i to wszystko się zmieniło. Któż mógł się tego spodziewać, że ten, który mógł Pochwalić się najskromniejszym dorobkiem na start, przed startem do tego wyścigu numer 9. Będzie na czele stawki, będzie prowadził pewnie, będzie jechał po 3 punkty, a walkę na dystansie ze Skórnickim i z Kołodziejem wygra Sullivan. No i tym samym niespodziewanie, aczkolwiek jak najbardziej zasłużenie, wygrywają wyścig dziewiąty podwójnie Torunianie. 3 punkty Jensen, 2 punkty Sullivan, 1 punkt Skórnicki, a jakieś problemy z motocyklem jeszcze na ostatnim, czwartym okrążeniu Janusz Kołodziej. No i tak raz na wozie, raz pod wozem para Skórnicki-Kołodziej po przegranej 1-5, zwycięstwo 5-1 i teraz przegrana 1-5, a w meczu remis po 27.
Jak widzimy, w tym spotkaniu wszystko może się zdarzyć. Tutaj też wiele się działo na wejściu w pierwszy łuk. Jensen wygrał ten start, pojechał po wewnętrznej części toru. Ta linia wyniosła go na prowadzenie. Tam trwała walka o drugie miejsce. Wszyscy, Skórnicki, Sullivan i Kołodziej, wynieśli się bardzo szeroko. Ten ostatni był tuż pod bandą w potężnej szprycy od Skórnickiego i Sullivana, więc była tam ostra walka w tym kurzu, w tym błocie. Najskuteczniej z tego wyszedł tak naprawdę Sullivan. On zobaczył, że Adam Skórnicki jedzie coraz wolniej po wewnętrznej części toru, tak środkiem toru można powiedzieć, po dosyć niekorzystnej linii. Ten wypchnięty na zewnętrzną część toru Ryan Sullivan poczuł, że może rozpędzić swój motocykl szybciej i przejechał dosyć swobodnie obok Adama Skórnickiego. No i sytuacja faktycznie zmienia się jak w kalejdoskopie. Tutaj wszystko może się wydarzyć i w żadnym wyścigu nie jesteśmy w stanie już chyba przewidzieć, co się wydarzy.